Meksyk i Kanada postanowiły ogłosić zawieszenie broni albo przynajmniej wywiesić białą flagę, więc wejście w życie ceł, które Donald Trump zdążył już nałożyć, zostało przesunięte o trzydzieści dni. No ale nic się nie, podobnego nie wydarzyło w relacjach z Chinami, za to Chiny nałożyły piętnastoprocentowe cła na część produktów, dziesięcioprocentowe na inne produkty, no i generalnie wygląda na to, że wojna celna jednak się rozkręca. Wciąż nie wiadomo, co z Europą, co z biznesami, które być może wy prowadzicie na styku z gospodarką amerykańską. Mariusz Zielonka, główny ekonomista Lewiatana, jest naszym gościem. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
jeden procent będzie kosztowało europejskiego P K B wprowadzenie ceł zapowiadanych przez Donalda Trumpa. Jeśli spadnie P K B Unii Europejskiej o jeden procent, to znajdzie się, no nie znajdzie się na minusie, ale będzie blisko zera wzrost gospodarczy.
Będziemy mieli kolejny rzeczywiście rok, jeśli chodzi o Unię Europejską jako P K B, zbliżony do stagnacji. Pytanie jest jeszcze, jak te cła będą wyglądały i jak szeroko, jakich produktów będą dokładnie dotyczyły, bo to jest ciągle zagadką. Nie kiedy, ale w zasadzie właśnie w jakiej wielkości i jakich produktów i w które rejony gospodarki europejskiej może uderzyć Donald Trump. Patrząc na, patrząc na to, jak wygląda struktura eksportu i importu, jeśli chodzi o relacje Unia Europejska, Stany Zjednoczone, no to mamy, no mamy na, na piedestale mamy leki, mamy, mm, mamy ropę naftową i mamy części e, do samochodów, więc te trzy rejony są najbardziej w tej chwili narażone na negatywne skutki zapowiedzi Donalda Trumpa.
Tak, i jedną z firm, które najmocniej na europejskich rynkach traciły w poniedziałek, było Valeo, czyli wielki producent części do samochodów, który prawdopodobnie byłby jednym z najbardziej stratnych. No ale jest też taka opcja, która pojawiała się gdzieś w wypowiedziach Donalda Trumpa jeszcze chyba nawet przed objęciem urzędu oficjalnie, przed zaprzysiężeniem, w których wyglądało na to, że Trump widziałby szansę na uniknięcie ceł, gdyby wyrównał się bilans handlowy między Europą a Stanami Zjednoczonymi. Gdyby się wyrównał na bazie importu nośników energii, między innymi L N G ze Stanów Zjednoczonych. No tyle, że Amerykanie netto importują nośniki energii, więc nie jestem pewien, czy to w ogóle wchodziłoby tak naprawdę w grę.
Tak naprawdę niestety nie wiadomo dokładnie, o co Donaldowi Trumpowi chodzi. W tej chwili mowa jest o tym, żebyśmy rzeczywiście wyrównywali bilans handlowy. No ale jeśli spojrzymy na bilans handlowy, jeśli chodzi o usługi, no to zdecydowanie więcej usług Unii Europejskiej dostarczają Stany Zjednoczone. Donald Trump jest nieprzewidywalny i to wiemy od dawien dawna. Ta jego polityka, którą obecnie prowadzi, zmierza rzeczywiście do tego, żeby pozostawić swoją spuściznę, jeśli chodzi o historię Stanów Zjednoczonych. I rzeczywiście na razie ta wojna handlowa, mimo tego, że odsunięta, czy ta wojna celna, ma w pierwszym, moim, moim zdaniem, w pierwszym momencie ma pokazać raz determinację administracji Donalda Trumpa, a w drugiej kolejności wymóc określone działania, chociażby jak te z Meksykiem, który zadeklarował się o uszczelnieniu granicy ze Stanami Zjednoczonymi, jeśli chodzi o przepływ narkotyków. Więc te działania na razie mają charakter zastraszający, chociaż w tej wojnie celnej, trzeba sobie jasno powiedzieć, nie będzie ostatecznie zwycięzców, ponieważ stan, same Stany Zjednoczone rzeczywiście są w dobrej pozycji, czy w lepszej pozycji negocjacyjnej, jeśli chodzi o wojnę handlową czy wojnę celną. No niemniej jednak jeszcze nie udało się w historii świata stworzyć gospodarki, która byłaby całkowicie uniezależniona od handlu zagranicznego, a taka polityka, którą prowadzi Donald Trump, prowadzi do tego, że, że Stany Zjednoczone będą musiały polegać na własnej gospodarce w znacznej mierze.
No właśnie, ale to nie nawet same cła, co niepewność ma być zdaniem Goldman Sachs najbardziej e, kosztowna. To w takim razie ta niepewność w jaki sposób będzie się odbijała na gospodarce? Czy to jest tak, że przedsiębiorcy będą się wahali, czy podpisywać na przykład następne kontrakty eksportowe do Stanów, czekając na wyjaśnienie się sytuacji, czy, czy to chodzi o czystą psychologię? Co w tym takiego byłoby niebezpiecznego?
Ta niepewność będzie raczej na poziomie inwestycyjnym, czyli mówimy o, o tym, że niektóre rynki mogą stać się albo bardziej atrakcyjne, albo mniej atrakcyjne w zależności od tego, co powie Donald Trump. Była swego czasu taka istotna z punktu widzenia rynku Forex korekta polskiej złotówki w stosunku do euro. Przebiliśmy poziomy. Ekonomiści szukali przyczyn, a ta przyczyna prawdopodobnie leżała w bardzo prozaicznym tweecie Donalda Trumpa o tym, że on postraszył tak naprawdę Rosję, więc Donald Trump ma bardzo duże przełożenie na to, co dzieje się na rynkach, na rynkach kryptowalut, na rynkach giełdowych, na rynkach forexowych. I ta niepewność tam będzie najszybciej widoczna, jeśli chodzi o, o gospodarki.
To, czy proszę pamiętać, że Europa rzeczywiście w mniej więcej około dwudziestu procentach całego swojego handlu to handel ze Stanami Zjednoczonymi i wydaje mi się, że w większości tych przedsiębiorstw, które mają podpisane kontrakty, już zdyskontowały tę niepewność trumpowską, jeśli chodzi o kolejne, czy możliwe, możliwe kolejne inwestycje, jeśli chodzi ze Stanami Zjednoczonymi. My jako Europa też, to będzie ciekawa lekcja dla Unii Europejskiej, musimy jeszcze bardziej przyspieszyć dywersyfikację naszych źródeł energii i jeszcze bardziej uniezależnić się od reszty, reszty świata. No, w dobrym momencie wychodzi raport Mario, wyszedł raport Mario Draghiego, on wyprzedził niejako to, co dzieje się, czy to, co zapowiada Donald Trump. Mimo wszystko nie wydaje mi się, że mamy jako Unia Europejska czas na to, żeby nadrobić te luki do Stanów Zjednoczonych i Chin.
No właśnie, czasu, czasu jest mało i opcji nie wydaje się znowu też tak bardzo wiele, no bo mm, jeśli chodzi o źródła zaopatrzenia energii, no to w zasadzie chyba Europa czerpie ją ze wszystkich możliwych źródeł. Może trochę da się to przes- poprzesuwać, ale jakiegoś wielkiego e, pola manewru nie ma, szczególnie teraz, kiedy nie chcemy importować energii z Rosji, żeby nie wspierać jej agresywnej polityki. E, Ale też ta niepewność będzie trochę chyba dawała europejskim firmom przewagę, bo osłabiające się euro w związku z tą niepewnością będzie po części kompensowało też chyba wzrost taryf. Więc pytanie brzmi, tak jak pan jako ekonomista to ocenia, na ile Biały Dom rzeczywiście racjonalnie ocenia swoje cele i efekty działań, które podejmuje? Czy one się jednak per saldo nie odwrócą przeciwko Białemu Domowi? Może przyjdzie jakieś otrzeźwienie w jakimś momencie.
Ależ w tej perspektywie krótkoterminowej oczywiście, że ucierpią tak naprawdę w pierwszym momencie najbardziej Stany Zjednoczone. Nie ma tam prawdopodobnie, jeśli chodzi o politykę Donalda Trumpa, jakiejś przemyślanej, przemyślanej strategii, jeśli chodzi o ekonomiczne skutki. Donald Trump zachowuje się w sposób populistyczny i oglądając różnego rodzaju sondy wśród Amerykanów, no bardzo im się podoba pomysł podnoszenia ceł. Gdy się dowiadują, że to w pierwszej kolejności uderzy po ich kieszeniach, no są wielce zdziwieni. Więc Donald Trump z tą swoją polityką trafia w swoich wyborców, tak naprawdę realizuje ten program i nie sądzę, żeby ktoś był w stanie go w Białym Domu czy z jego administracji zatrzymać, czy wyjaśnić mm.
Powstrzymać.
ekonomiczne skutki tego, w jaki sposób to działa. Na razie ta wojna handlowa to wojna raczej o uzyskanie jakichś dodatkowych korzyści niż faktyczna wojna wywołana cłami.
Jasne. Wojna o władzę, można by powiedzieć.